Jeśli kochasz tramwaje, musisz zobaczyć Pragę. To miasto, gdzie historia toczy się po torach każdego dnia. Praska sieć tramwajowa to żywa legenda. Jeździ od 1875 roku. Wyobraź sobie, pierwsze tramwaje ciągnęły konie. Przenieśmy się w czasie, a teraz ponad 900 tramwajów sprawia, że miasto tętni życiem dzień i noc. Niektóre z praskich klasycznych tramwajów w czerwono-kremowych barwach to czysta nostalgia. Nie zmieniły się wiele od dziesięcioleci, a mieszkańcy kochają ich oldschoolowy urok. Ale zobaczysz też super nowoczesne tramwaje sunące obok zamków i brukowanych uliczek. Tu nie chodzi tylko o dotarcie z punktu A do punktu B. Wskoczenie do tramwaju w Pradze to jak podróż w czasie z biletem. To bicie serca miasta, łączące ludzi, historię i dzieje. Więc następnym razem, gdy będziesz w Pradze, omiń autobus wycieczkowy. Wskocz do tramwaju i przejedź się przez ruchome muzeum.